Słuchacie radia uczniów Szkoły Podstawowej Mistrzostwa Sportowego numer dziewięćdziesiąt cztery w Gdańsku ze Szkolnego Studia Radiowego.
Wczoraj, dnia dwudziestego listopada, odbył się w naszej szkole apel, na którym ogłoszono wyniki konkursu z języka polskiego. Pierwsze miejsce zajęła nasza koleżanka z redakcji Zosia. Gratulujemy!
Dziękuję. W środę odbył się specjalny apel z okazji Tygodnia Edukacji Globalnej. Właśnie z tego powodu w naszej szkole jest dużo spotkań w tym tygodniu i wydarzeń.
Do końca listopada zbieramy karmy, koce, smycze, obroże i inne psie i kocie akcesoria. Już teraz można oddać je do sali sto pięć. Naszym dzisiejszym hasłem jest lepiej przygarnij zwierzątko ze schroniska niż je kupuj.
Obecnie obchodzimy trzydziestą rocznicę uchwalenia praw dziecka. Z tej okazji uczniowie wczoraj przyszli ubrani na niebiesko z poprzyczepianymi na koszulkach prawami.
Z okazji Tygodnia Edukacji Globalnej starsi uczniowie szyją worki na zakupy, aby zamienić plastikowe na materiałowe.
W tym tygodniu starsi uczniowie zrobili flashmoba. Ułożyli z siebie napis Sprawiedliwy handel.
Fair Trade. Redaktorem dzisiejszego serwisu była Zosia.
A prowadzili go Zosia.
Franek?